Już po raz drugi Ostrowiec Świętokrzyski jest gospodarzem czwartych Mistrzostw Województwa w piłce nożnej podopiecznych specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych.
Gości mamy, mamy w tym roku gościmy siedem drużyn. To jest oczywiście poza gospodarzami imprezy. Dwa zespoły z ośrodków w Kielcach, ośrodek w Baryczy, w Skarżysku-Kamiennej, w Jałowęsach i w Cudzynowicach.
Całe szczęście dla gospodarzy, że gości nie podejmowali u siebie, na przykład w sali gimnastycznej szkoły przy ulicy Gulińskiego. Nie dość, że ze ścian odpada tynk, to jeszcze w środku panuje niezbyt przyjemny zapach. Co ciekawe, systematycznie odbywają się tu zajęcia.
Warunki nie są najlepsze. Stan techniczny budynków jest no, nie najlepszy, powiedzmy tak oględnie. W niektórych częściach jest no, po prostu zły.
To język oficjalny, mówiąc wprost, jest po prostu fatalnie. W takich warunkach prowadzone są zajęcia. Co ciekawe, choć jest to wiadomość nieoficjalna, w szkole istnieją dwie wyremontowane sale z profesjonalnym wyposażeniem, jednak od lat nie są używane. Na domiar złego remonty potrzebne są niemal w każdym pomieszczeniu, łącznie z tak strategicznym jak kuchnia. Niestety ewentualny remont to duże koszta.
Wymagałby na pewno dużych pieniędzy, żeby doprowadzić to do stanu no, takiego do funkcjonowania, prawda? Na początek podejmę i podejmuję i podejmę decyzję odnośnie bieżącego funkcjonowania, jeśli chodzi o, o, o budynki, tak żeby zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo dzieciom.
Trudno mówić o bezpieczeństwie, gdy dzieci mają zajęcia w zagrzybionych salach. O potrzebie remontu mówi też odwołany przez starostę Zbigniewa Dudę Krzysztof Hapczyn, przez lata prowadzący placówkę.
Tam są trudne warunki lokalowe, ponieważ w budynki nie było inwestowane od, od kilku już lat. Od kilku lat w zasadzie jest planowana termomodernizacja w związku z trudną sytuacją w budżecie powiatu ostrowieckiego ta termomodernizacja jest przesuwana z roku na rok. Nie wiem, jak podejdą do tego władze powiatu w tym momencie.
Podobne pytania zadają sobie też radni opozycyjnego klubu radnych w Radzie Powiatu.
Jakie prace zostały wykonane podczas wakacji w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym przy ulicy Gulińskiego, aby poprawić komfort nauki dzieci?
Wakacje to czas, gdy w szkołach odbywają się remonty mające przygotować je na nowy rok szkolny. W Starostwie Powiatowym w Ostrowcu Świętokrzyskim nie zaplanowano jednak żadnego remontu w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym przy ulicy Gulińskiego. Plany dotyczące placówki są inne.
Prace wykonane na Gulińskiego w czasie wakacji. Ja sobie nie przypominam, żebyśmy wcześniej mówili, że jakieś prace w tej szkole zostaną wykonane. Mówiliśmy, że przygotowujemy tą szkołę, pod, żeby wykorzystać fundusze z obszarów strategicznej interwencji. Natomiast na pewno nie było mowy w tym, że, o tym, że jakieś prace będziemy wykonywać w wakacje.
Na środki unijne przyjdzie jeszcze poczekać. Nie wiadomo też, czy projekt zdobędzie uznanie i czy fundusze uda się pozyskać.